No, ja się...
Yy, po pierwsze nagrywam, po drugie cześć, a po trzecie yy, strasznie się zacinasz. Wojtek. Wojtek. Wojciech.
Co?
Schrzaniłeś się.
Co? Halo, halo, halo!
Schrzaniłeś się na chwilę. No serio mówię. Mm, dobra. Mm. Ale tak.
Jak mi się przerywa.
No a myślisz, że mi ciebie nie przerywa? Wojciech.
Kurde, to, to brzmi jak stare radio.
Co?
Poczekaj chwilę!
Dobra.
Poczekaj chwilę!
Dobra.
One minute!
One minute. E, dobra. E, tak, drodzy widzowie, wytłumaczę wam, wam to tak, że zbierałem sobie tam jedenaście kobla przed chwilą. Myślałem, że to też niedługo zajmie, a po pierwsze mamy noc. I dostałem challenge. Challenge pod, pod tytułem ym, Rzeźnia mobów. Mam, y, mam przetrwać noc z piątym levelem.
Słychać mnie?
Tak, słychać cię. Y, halu. Wojtek, powiedz nu.
Halo, halo!
Powiedz nu halu.
Halo!
Nu halu. <laughs> No dobra. Y, y, dobra, y, tak.
Czy twoja lodówka dobrze chodzi?
No tak.
Ale się ją złapię, zanim ucieknie.
Aha, spoko, dobra. Dobra, szybko craftujemy sobie kilof. Kilof, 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 oczywiście. No, czy kilof, miecz.
Już nagrywasz?
Tak nagrywam.
Aha, jeszcze. Mógłbym kiedyś zrobić coś fajnego.
Puścisz mnie Słowianie?
No.
Dokładnie nigdy.
<laughs>
Mm, co ja nachrzaniłem. Oj tam, co ja chrzanię. Dobra. Um, dobra, nagrywamy to. Robimy rzeźnię mobów. Dobra. Um, wow, ale F P S-y spadły. Hmm, hmm, hmm. Co z tymi F P S-ami się dzieje? Hmm, hmm, hmm. A dobra, jak będę dużo razy ginął, więc na pewno się nam nie uda ten challenge. Yy, po pierwsze, bo z F P S-ami będzie mi się bardzo trudno grać. Yy, bez, yy, z małą ilością F P S-ów będzie mi się ma-, yy, trudno grać.
Lubię placki.
Yy, z, z dużą, z małą ilością F P S-ów będzie mi się trudno grać. I mam, i mam trudno, i mam źle ustawioną kamerę, właśnie chrzan nic. Gościu.
O ja. Wow, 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 ale ciemno jest.
Ty to słyszysz?
No tak słyszę. Weź tego nie rób.
No co, w tle muzyczka, lubię placki.
Wow.
Przynajmniej już, już mi cię dobrze słychać.
Wow, muszę to zjaśnić, tego Minecrafta. Wow, wyszło mi z Minecrafta. Wow, znowu mi wyszło z Minecrafta.
Podgłośnij mi się.
Co?
Podgłośnij mi się.
Ja się, ja cię dobrze słyszę. No, teraz jest jasno.
To ja ci dobrze nie...
Teraz jest normalnie jasno w tą noc jak w dzień. Dobra, i robimy easy. Mamy przetrwać tą noc yy, z piątym levelem.
Halo, halo.
Halo, halo. Słychać cię dobrze?
YouTube!
Słyszysz mnie dobrze? Woj- Wojciech.
Co?
Słyszysz mnie dobrze?
Tak.
Dobra. Mm, y.
A ty mnie?
No. Baśka. Nie lubię Baśki. Słuchajcie, zgubiliśmy się. Pamiętacie naszą bazę? Na serio, ona była taka świetna, gdzieś, że gdzieś tu jest. O, gdzieś tu jest. Na pewno. Tak, yy, um, challenge. No dobra, musimy zrobić ten piąty level. No. Nie ma co, mamy zerowy level. Challenge się na sto procent nie uda, bo już się kończy noc. Wojtek. Wojciech.
Co? Tak?
Mów głośniej, bo cię nie słychać prawie.
Okej, będę krzyczał. Czekaj, zamknę drzwi, żeby innych to nie wkurzało.
Wojciech, kończy się nam noc, obczaj to i mamy zerowy level.
O! Szkoda, że cię nie widzę, bo masz włączoną kamerkę i tak i tak bym cię nie widział.
Obczaj to, że już się, już się, już się skończyła noc, także tak mogę powiedzieć. I mam zerowy level, a miałem piąty. Wow, dwa endermany.
Jasiu!
Co?
Powiedz mi, jak się pisze Neymar.
N E M A R kropka J R.
A, N, E, Y, A.
A, a po co ci to?
Muszę znaleźć twój filmik.
A po co ci Neymar?
Bo lubię Neymara.
Ale... Y, po...
Ale ja nie mam żadnego filmu Neymar.
E, Kartę z Neymarem.
No, ale to nie nazwałem Neymar.
A, a jak?
Nie pamiętam. Skąd ja mam pamiętać moje wszystkie tytuły? Dobra, słuchajcie, yy, słuchajcie widzowie, tamten challenge zrobimy sobie w trzecim odcineczku. Yy, yy, albo przedłużymy bardzo ten odcinek yy, i poczekamy sobie na następną nockę. O, jakiś się pali. Jezu, Baśka za, zaenchantowanym łukiem. A, giń, panie. Ła! Giń, giń, ciotko. Jej! Nawet nie mam pierwszego levela. Krzysiu, yy, pozdrowię cię, Krzysiu. Yy, kolejny raz cię pozdrowię, Krzysiu. Pozdrowię cię też.
Jestem!
Ale ty tu jesteś. Yy, pozdrowię cię też, Szymonie. Yy, yy, Krzysiu, Krzysiu, Krzysiu. Twój challenge został obalony. Nie wiem, czy jego mam skina. <laughs> Na serio, nie wiem. Twój, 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 twój challenge został obalony, naprawdę mi przykro. Kończy, jak widać, robiliśmy ten miecz. No i...
Znalazłem twój filmik!
O Boże, co to będzie, ale nie puszczaj go teraz.
Okej. Okay. Twój filmik z Minecraftem!
O, fajnie. <laughs> Się znalazł, teraz będzie drugi. Y,
Co?
y, Krzysiu, nie obraź się, ale ten challenge zrobimy w następnym odcinku. A w tym odcinku nie wiem, co sobie zrobimy. Polatamy po świecie, może coś fajnego znajdziemy. Dobra, i, na, i może znajdziemy miejsce na domek. O, spokój. A, wyrzuciłem mieczyk. No, tu jest.
Maciek?
No. Wojciech.
Pytałeś mnie, co zrobiłeś w ostatnim odcinku na koniec. Wy, wykopałeś norkę.
Wow. Zaraz umrę z głodu.
To źle.
No.
Twój filmik ma piętnaście wyświetleń.
Wow, ale jestem podniecony. O, wiecie co? Zrobimy sobie tam domek.
Nakręciłeś dziewięć filmów. To będzie twój dziesiąty filmik. Weź go jakoś uczci.
Uczczę setny filmik. O.
To dopiero za dwa lata.
O. W moim setnym filmiku pokażę twarz.
<laughs>
No.
Wow, wow, wow.
Ciekawe, kto cię ogląda.
<laughs> Jeden widz.
Wow, twój jeden film ma trzydzieści cztery wyświetlenia.
Wiem. Co nie, że podnieta musi być.
No.
Pod, bez podniety nie ma życia. Ła.
A film z Neymarem ma ten dwadzieścia dziewięć.
Wow. Fajnie. Yy, nie mogę już biegać, bo mam, bo mam trzy tylko jedzonka już.
Znalazłem grę z tobą.
Jaką grę ze mną?
No kliknąłem gry i tam jest e, ten.
Wow! Znalazłem taki fajny biom!
Jaki?
Gdzie Madzia? Gdzie koło Madzia tego mieszka.
Wow.
Dobra, tam się wbudujemy, a teraz kończymy odcinek. Trzymajcie się, no i cześć!